Gram w Robloxa, a ty?
Nic szczególnego, ale mam pewną sprawę. Słuchaj, przysięgnij, że nikomu nie powiesz.
No dawaj, mów, co tam masz.
Kochała, stary.
Co? Serio? Nie wierzę.
No, powiedziała mi na czacie, to co, wchodzisz w to?
Wiesz co, Oskar, ona mi się nigdy nie podobała. Co ja mam teraz zrobić?
Stary, po prostu pogadaj z nią, może to nic poważnego. Ale serio, lepiej teraz to wyjaśnij, niż później będzie niezręcznie.
No nie wiem, czuję się dziwnie.
Cześć chłopaki, co tam?
Hejka, co gracie?
Siema, właśnie gadaliśmy o tym, że moglibyśmy sobie w końcu pokazać twarze.
Serio? To całkiem spoko na to.
Nie wiem, zobaczymy, ale może, chłopaki, wy najpierw.
No dobra, to ja pierwszy, uwaga.
Wow, Oskar, niezły z ciebie przystojniak.
Faktycznie, nawet nieźle wyglądasz.
Dobra, moja kolej, teraz ja.
O kurcze, Antek, ty to dopiero wyglądasz.
No dobra, Jagoda, teraz ty.
Okej, oto ja. No i co myślicie?
Goda.
I, no, całkiem spoko.
Wow, Jagoda, śliczna jesteś.
Teraz twoja kolej, Maja.
No to ja. Gotowi?
No dawaj, dawaj, pokaż się.
No to ja.
O kurcze, Maja, naprawdę jesteś piękna.
Oskar, co ty gadasz?
No, to teraz robi się ciekawie.
Oskar, trochę przesadziłeś, co?
No co? Przecież tylko powiedziałem prawdę.
Jasne, bo przecież wszyscy widzimy, jak patrzysz na Maję. W ogóle, Antek, to nie miało być między nami coś innego?
Co masz na myśli?
No, że podobam ci się, a ty teraz nic nie mówisz.
Jagoda, spokojnie, po prostu nie wiedziałem, co powiedzieć.
No właśnie, Jagoda, nie przesadzaj. To tylko zabawa.
Zabawa? No to super zabawa, jeśli wszyscy patrzą na Maję.
Serio? Jagoda, nie ma co się spinać.
Nie ma co się spinać, a jakbyście wszyscy patrzyli na mnie, to też byście tak mówili?
Jagoda, co ty opowiadasz? Nikt tu nie próbuje cię ignorować.
Właśnie, że tak. Od początku rozmowy wszyscy na Maję.
Jagoda, serio, przestań. Maja jest spoko, ale to nie znaczy, że wszyscy się w niej kochają.
Aha, czyli mówisz, że to ja mam problem, tak? Wiele.
Jagoda, naprawdę nie chodziło o ciebie, nie przesadzaj.
Ty się nawet nie odzywaj, Maja. Oskar, to wszystko twoja wina. Od kiedy Maja tu jest, zachowujesz się, jakbyś mnie nie znał.
Co? Przestań już dramatyzować. To nie jest tak, jak myślisz.
Jasne, jasne. Zawsze masz wymówki.
Okej, okej, przestańcie się kłócić. Jagoda, powiedz mi wprost, co cię naprawdę boli.
Mnie boli to, że wszyscy zachowujecie się, jakby mnie tu nie było.
Jagoda, ja tu jestem, co ty w ogóle opowiadasz?
Antek, ty też jesteś winny. Najpierw mówisz, że ci się podobam, a teraz cisza. A może to ty lubisz Maję?
Co? Skąd ten pomysł? Ja po prostu próbuję to ogarnąć.
No i mamy kłopot.
Antek, nie udawaj. Cały czas się zastanawiam, czy przypadkiem nie podoba ci się Maja.
Jagoda, nie przesadzaj, przecież to nieprawda.
No nie wierzę, w co ty mnie wplątujesz?
Może to ty, Maja, coś kombinujesz, co? Od kiedy przyszłaś, wszystko się zmieniło.
Przestań, to nie ma sensu. Ja nic nie zrobiłam.
No dobra, robi się naprawdę dziwnie.
Oskar, może powinniśmy to przerwać.
Nie, nie, nie tak szybko. Ja chcę wiedzieć, co tu się dzieje.
Nic złego się nie dzieje.
Wcale nie jestem spokojna. Oskar, od początku zachowujesz się dziwnie.
Naprawdę, nie musisz być tak toksyczna.
Toksyczna? Ja toksyczna? Zobaczymy, kto jest tu toksyczny.
Antek, pogadajmy na priv, bo to nie idzie w dobrą stronę.
Stary, ja nie wiem, co robić, Jagoda robi się coraz bardziej wkurzona.
Nie wiem, stary, ale coś musimy wymyślić.
Co tam szepczecie? Coś ukrywacie?
Oskar, Antek, lepiej wyjaśnijcie to teraz, bo zaraz będzie gorzej.
Dokładnie, teraz się tłumaczcie.
Jagoda, musisz przestać. To wszystko jest nieporozumienie.
Nieporozumienie? Oczywiście, zawsze nieporozumienie. Ciekawa jestem, co powiesz teraz.
Dobra, Jagoda, ja powiem. Może ja byłem zbyt cichy, ale nie mam żadnych uczuć do Mai.
Ale naprawdę? Mówiłeś, że ci się podobałam.
Tak, i to prawda, ale po prostu nie wiedziałem, jak to powiedzieć.
No i wszystko jasne, Jagoda, niepotrzebnie robiłaś zamieszanie.
Może macie rację, przesadziłam.
Dobrze, że to wyjaśniliśmy. Naprawdę nie chciałam problemów.
No to co, wracamy do gry.
W sumie, teraz jak to wszystko wyszło, może możemy na spokojnie wrócić do zabawy.
Może, ale mam wrażenie, że wszyscy patrzą na mnie jak na wariatkę.
Nie przesadzaj, po prostu emocje cię poniosły.
Serio, Jagoda, przestań robić z siebie ofiarę. Każdy ma czasem słabszy dzień.
Widzisz, Oskar, i to właśnie dlatego mam cię dość. Zawsze musisz mieć rację, a nigdy nie przyznasz, że mógłbyś coś zrobić źle.
Co? Ja nic nie zrobiłem źle, po prostu nie umiesz się ogarnąć. I kto tu jest toksyczny?
Serio? Może dlatego, że ty cały czas wtrącasz się we wszystko. Zawsze chcesz być najważniejszy.
Ej, ej, spokojnie, nie kłóćmy się znowu. Może po prostu dajmy sobie chwilę na oddech.
Oskar, nie przesadzaj. Jagoda ma trochę racji. Czasem zachowujesz się tak, jakbyś zawsze musiał mieć ostatnie słowo.
Emotional
Przeciwko mnie, co? Świetna ekipa, naprawdę.
Okej, może rzeczywiście trochę przesadziłam, Oskar. Przepraszam, po prostu się zdenerwowałam. Wszystko zaczęło się mieszać, a ja czułam się ignorowana.
No dobra, może i ja przesadziłem, przepraszam. Nie chciałem cię zranić, Jagoda.
Dokładnie, nie ma co robić dramy. Wracajmy do zabawy, bo przecież miało być miło.
No i tak powinno być, spokój przede wszystkim. Skończmy z tą toksycznością.
Masz rację, Maja. A teraz wracamy do Robloxa?
Wracajmy, teraz już na spokojnie. Dzięki, że mnie wysłuchaliście.
Jasne, Jagoda. W końcu jesteśmy ekipą, a ekipy trzymają się razem.
Wiesz co, Oskar? Jeszcze jedno. Zanim zaczniemy, muszę ci coś powiedzieć.
Co takiego?
Wczoraj Antek napisał mi coś dziwnego. To było bardzo późno w nocy. Wiesz coś o tym?
Nie, co on napisał?
Powiedział, że widział cię na czacie z Mają i że ty coś przed nami ukrywasz.
Co? Niczego nie ukrywam, o czym ty mówisz? Antek, co to za akcja z tym czatem? Coś kręcisz, stary?
Co? Nic nie kręcę, o czym ty gadasz?
Jagoda mówi, że napisałeś jej, że ja coś ukrywam. Co jest?
Wiesz co, Oskar? Bo prawda jest taka, że widziałem, jak pisałeś z Mają na privie. I to nie były zwykłe rozmowy.
Oskar, powiedz mi, co jest grane. Oskar, ty mi coś kręcisz. Cały czas tylko Maja, Maja, a teraz się okazuje, że pisałeś z nią na privie?
Dobra, spokojnie, to nie tak, jak myślicie.
Nie, nie, Oskar, nie wyciągaj mnie teraz na tapetę. Powiedz im prawdę.
Prawdę? Co masz na myśli, Maja?
No, Oskar, powiedz im, co ukrywasz. Zobaczymy, czy masz tyle odwagi.
No dobra, przyznaję się. Pisałem z Mają na privie, ale to tylko dlatego, że chciałem wiedzieć, co ona naprawdę myśli o tobie, Antek. Chciałem to wszystko wyjaśnić.
Co? Po co w ogóle się w to wtrącałeś?
Czekaj, czekaj, coś tu nie gra. Czy to znaczy, że Oskar próbował dowiedzieć się, co Maja myśli o Antku? A co ja mam z tym wspólnego?
To trochę bardziej skomplikowane.
Maja, co ty kombinujesz? Powiedz mi, co się dzieje.
Oskar pytał, bo ja mu powiedziałam, że mi się podoba Antek, ale nie chciałam robić zamieszania.
Co? Maja, serio? Dlaczego mi nie powiedziałaś?
No to super, jeszcze Maja chce Antka. To się robi coraz lepsze.
Wszystko wyjaśnić. Wiedziałem, że będzie drama, a chciałem to jakoś opanować.
A więc tak to jest. Maja lubi Antka, Oskar coś ukrywał, a ja jestem tylko dodatkiem?
Jagoda, przestań, to nie tak. Po prostu nie chciałam robić problemów.
No, ale jednak zrobiłaś.
Świetnie, naprawdę świetnie. A ja myślałam, że możemy sobie ufać.
Ufać? Ty zaczęłaś całą tę dramę.
Ja? To ty pisałeś z Mają za naszymi plecami. Zresztą, teraz już wiem, co naprawdę się liczy dla ciebie.
Dobra, przestańcie już. To się wymyka spod kontroli.
Wiesz co, Antek? Może to ty powinieneś się wytłumaczyć, bo widzę, że chętnie w tym wszystkim uczestniczysz.
Ja? Stary, to ty cały czas coś kombinujesz, a teraz próbujesz zrzucić winę na mnie?
Może dlatego, że to ty podkręcasz atmosferę. Maja ci się podoba, a Jagodę traktujesz jak opcję zapasową?
Oskar, co ty właśnie powiedziałeś?
Okej, to przestaje być śmieszne.
Oskar, jeśli jeszcze raz powiesz coś takiego, to...
To co? Co zrobisz? Przecież to prawda. Gramy w kotka i myszkę, a ty bawisz się uczuciami dziewczyn.
Oskar, przestań już. Dlaczego to robisz?
Bo miałem dość, że zawsze wszystko kręci się wokół ciebie, Maja. Zawsze musisz być w centrum uwagi. Może w końcu ktoś powinien zobaczyć, jaka naprawdę jesteś.
Co? O czym ty mówisz?
Oskar, ale o co chodzi? To ty coś przed nami ukrywasz, nie Maja.
Oskar, serio, nie wiem, co z tobą. Najpierw próbujesz kontrolować wszystko, teraz zwalasz winę na Maję. A co z tobą?
A co z mną? To wy wszyscy zachowujecie się, jakbyście byli święci.
Oskar, przestań robić z siebie ofiarę.
Wiesz co, Oskar? Może to ty cały czas coś ukrywasz, a my tylko dajemy się wciągnąć w twoje gry.
Wiecie co? Macie rację. Ukrywałem coś, ale to nie jest to, co myślicie.
Oskar, co ty masz na myśli?
No. Tego momentu.
Prawda jest taka, że to ja podobałem się Jagodzie. Ale wiedziałem, że ona nigdy tego nie powie, bo myślała, że woli Antka.
Co? Oskar, to nieprawda. Co? Oskar, ty chyba zwariowałeś. Nigdy nic takiego nie powiedziałam.
Nie musiałaś mówić, Jagoda. Widziałem to, jak na mnie patrzysz. Jak niby miałem inaczej to zrozumieć?
Oskar, to jakaś totalna bzdura. Zawsze mi się podobał Antek, ty mi nigdy nie imponowałeś.
Oskar, serio, próbujesz wciągnąć w to Jagodę? To już jakiś żart.
Oskar, przestań. To wszystko wymknęło się spod kontroli, co ty w ogóle próbujesz osiągnąć?
Wszyscy jesteście przeciwko mnie, tak? Świetnie, naprawdę świetnie. Jagoda, nie udawaj, że ci się nie podobałem. Widziałem to, jak reagujesz na mnie podczas każdej gry. Zawsze próbowałaś być blisko mnie.
Ty chyba oszalałeś. To, że próbowałam cię zrozumieć jako przyjaciela, nie znaczy, że cię lubiłam w ten sposób. Cały czas tylko Antek mi się podobał.
Oskar, naprawdę myślisz, że tym wszystkim coś osiągniesz? Tylko pogrążasz siebie.
Stary, musisz wreszcie zaakceptować, że nie wszystko kręci się wokół ciebie.
Świetnie, teraz wszyscy przeciwko mnie. Brawo, niech wam będzie. Ale prawda jest taka, że każdy z was ma coś do ukrycia.
Oskar, skończ już te oskarżenia. Ty sam jesteś toksyczny, a teraz próbujesz obrócić wszystko przeciwko nam.
I co teraz, Oskar? Co chcesz przez to osiągnąć?
Wiesz co, Maja? Może ty powinnaś powiedzieć wszystkim prawdę o tym, co naprawdę myślisz o Antku.
Oskar, przestań. Tak, przyznaję, Antek mi się podobał. Ale to było na samym początku. Teraz już wiem, że to nie ma sensu. Nie chcę tego ciągnąć.
Co? Serio, Maja? Dlaczego mi tego wcześniej nie powiedziałaś?
Ości. Nie chciałam mieszać w naszej ekipie.
Aha, czyli jednak wszyscy mamy swoje tajemnice. Widzicie? To nie tylko ja coś ukrywałem.
Oskar, ty to zrobiłeś specjalnie. Cały czas próbujesz nas skonfliktować.
Oskar, dlaczego chcesz nas wszystkich poróżnić? Co ci to daje?
Bo miałem dość bycia na uboczu. Zawsze tylko wy, wasze emocje, a ja stałem z boku. Może chciałem, żebyście w końcu zwrócili na mnie uwagę.
To, co robisz, tylko nas oddala.
To dlatego cały czas robiłeś takie dramy? Bo czułeś się pominięty?
Tak, właśnie tak. Cały czas czułem, że nie jestem ważny. A wy wszyscy tylko o sobie, o waszych uczuciach.
Oskar, gdybyś po prostu powiedział, że czujesz się pominięty, moglibyśmy to naprawić. Ale ty